Uh, do you have uh, some cows and chickens on Farmville?
Uh, I didn't download Farmville because I just thought it was completely retarded to do so.
Nie zastanawiałyśmy się nad tym.
Ja tylko naszą klasę i Facebook. To wszystko.
Naszą klasę i co?
To jeżeli ktoś by cię skłonił, żeby się zapisać do Facebooka, zrobiłabyś to?
Nie używam po prostu komputerów raczej.
Gdybyście miały wybierać między facetem z Facebookiem a facetem bez Facebooka, kogo byście wybrali?
Co jest lepsze, nasza klasa czy Facebook? Macie konto na Facebooku?
Mamy.
Wszystkie?
Mhm. Mhm.
A macie dużo zwierząt na Farmville?
Nie, ja tego w ogóle nie rozumiem, nie gram.
Ja, ja gram, ja gram, ale to...
Masz jakąś świnię?
Mam świnię.
A podłożyłaś komuś świnię kiedyś?
<laughs> Nie.
Nawet na Facebooku?
Nawet na Facebooku, nie, nie.
Mi cały czas.
Co?
Twoich znajomych ma zdjęcia pod palmą.
Pod palmą?
Albo pod, pod piramid egipskich.
O Jezu, nie wiem, naprawdę nie wchodzę tam, nie oglądam zdjęć moich znajomych.
Mogę ci przesłać jakiś prezent y, z mojej farmy.
Nie, dziękuję.
Mam dużą farmę i mam, mam ciągnik.
Nie wiem, miałam naszą klasę, nie podobała mi się ta zabawa.
Dlaczego?
Nie wiem, głupie komentarze pod zdjęciami.
Czy miałaś jakieś zdjęcia?
Znaczy miałam swoje zdjęcia.
A jakie to były zdjęcia?
Z wakacji.
Plewiłaś grządki dzisiaj na Farmville?
Nie.
Ja mam kilka, ale tam rzadko zaglądam. Ja też mam, mam kury, mam...
mhm.
Co, mam wielkie gospodarstwo rolne.
Fajnie.
Ilu masz znajomych?
Yy, nie wiem, chyba, nie wiem, z czterdzieści osób.
To, to bardzo mało, co, nie lubisz ludzi?
Lubię, bardzo.
To dlaczego masz tylko czterdzieści?
No bo ja do nich piszę listy na przykład, jak chcę sobie z kimś pogadać. To...
A to długo, długo trwa?
No.
No to co? To ty nie, nie masz co robić, tylko liżesz te znaczki?